Rozdział jeden. Niewinny początek. Witajcie, nazywam się Adam i chciałbym podzielić się z wami historią, która zmieniła moje życie na zawsze. Pewnego deszczowego wieczoru wracałem z pracy do domu. Byłem zmęczony, a deszcz powodował, że widoczność była bardzo ograniczona. Nagle, na drodze przed moim samochodem, ujrzałem postać kobiety. Chciałem zatrzymać się, aby jej pomóc, ale zniknęła w mgnieniu oka. Czułem dziwny dreszcz na plecach, ale uznałem to za złudzenie spowodowane zmęczeniem. Rozdział dwa. Dziwne zjawiska. Od tamtej nocy zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Słyszałem kroki w pustym pokoju, drzwi otwierały się same, a czasami czułem na sobie czyjś wzrok, choć wokół nikogo nie było. Zaczynałem wątpić we własne zdrowie psychiczne. Przyjaciele i rodzina uważali, że to tylko stres związany z pracą, ale ja wiedziałem, że to coś więcej. Rozdział trzy. Zagrożenie z bliska. Pewnego wieczoru, kiedy wracałem do domu, zauważyłem postać stojącą na moim podwórku. To była ta sama kobieta, którą widziałem na drodze. Miała bladą twarz i czarne oczy, które patrzyły na mnie ze złowrogą determinacją. W momencie, kiedy chciałem podejść bliżej, zniknęła. Wiedziałem, że moje życie nie będzie już takie samo. Rozdział cztery. Ostateczna konfrontacja. Strach zaczął mnie ogarniać coraz bardziej. Zaczynałem widzieć ją wszędzie, nawet w swoich snach. Postanowiłem zgłosić się do specjalisty od zjawisk paranormalnych. Po długich badaniach okazało się, że kobieta, którą widziałem, była duchem kobiety, która zmarła tragicznie w wypadku samochodowym w tym samym miejscu, gdzie ją widziałem. Dowiedziałem się, że muszę jej pomóc, aby mogła odnaleźć spokój. Ostatecznie udało mi się pomóc duchowi kobiety i od tamtej pory nie doświadczyłem już żadnych niewytłumaczalnych zjawisk. To była najstraszniejsza historia, jaką kiedykolwiek przeżyłem. Mam nadzieję, że nikt inny nie będzie musiał przejść przez podobne doświadczenia. Jak się podobało, to zostaw subskrypcję i like, bo to pomaga.